Siemanko moi drodzy, witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie. Ja nazywam się Brot, a to jest fnaf World i kontynuujemy nasze zmagania. Słuchajcie, wcześniej sprawdzałem sobie najlepszą kombinację moim zdaniem, e, moi drodzy, tych wszystkich e, Parties Favoregen Song może. Mm, słuchajcie, wszyst-, kombinację najlepszą tych, moi drodzy, wszystkich mm, ułożeń tych naszych postaci. Moi kochani, i wygląda na to, że ta kombinacja jest najlepsza, chociaż ja bym ją jeszcze troszkę poprawił, moi kochani, czyli zrobimy tak, na pierwszym damy sobie miejscu tutaj Phantom B B, następnie, słuchajcie, zrobimy Bonniego, albo inaczej, może nie tak, reset, najpierw Phantom B B, nas... Jejku, resetujemy to, najpierw Phantom B B, potem bierzemy Foxiego, następnie Bonnie i Chica na koniec. No i to będzie najlepsze ustawienie moim zdaniem. Spróbujemy, moi kochani, czy to zadziała. Mam nadzieję, że tak. I lecimy. No i jak słuchajcie, widzicie, ja sobie farmię tutaj troszkę. Zbieram tych coinsów, coiny i tak dalej, te tokeny i próbuję tutaj coś zdziałać. I tu jest tak, jumpscare na pewno, Gloom's Balloon. Ok. Attack down, bite sobie weźmiemy, kak i torciki na koniec, żeby nas zregenerowało. Dobra, zniżyliśmy im atak, czyli Toxic Ballona możemy tutaj, jumpscare'a oczywiście wrzucić, żeby tutaj stracił czas troszkę i dogryźć go. No i proszę. Widzicie, już tokeny jakieś zbieramy, robi się troszkę trudniej. E, pozwolicie, moi kochani, że ja sobie jeszcze mm, ściszę trochę tego, moi drodzy, trochę ściszę sobie, no, Fox, Foxiego, Boże, co ja mówię. Okej, obniżamy im atak, Bash Jam, bardzo ładnie. No i proszę bardzo, i coraz lepiej nam idzie, teraz więcej expów. No i ta nasza drużyna strasznie się rozwija tutaj. No ja na razie chodzę w kółko, jak widzicie. Boję się, że jak wyjdę gdzieś dalej, to może być o wiele trudniej i sobie już nie poradzę. Moi kochani, no nic, wyjdźmy stąd. O, tu jest kolejna skrzynka. Oj, tu jest jakiś... Okej, no dobra. Oczywiście od razu jumpscary. Okej, pięknie, ogłuszacze. Bash Jam. I kak... Nasze torciki tutaj do, dostaniemy, żeby się... Teraz tak, Toxic Balloon. No i tak, taka jest moja, moi kochani, taktyka. Nie wiem, czy ona jest dobra, ale powinno być ok ogólnie.
Dobra, osłabienie. Dostajemy torciki, żeby nas tutaj wskrzesić. Jumpscare'a, ogłuszymy ich. Ten Toxic Balloon troszkę nam robi tutaj, moi drodzy, złą robotę, ale się udało. Okej, trzy tokeny, nowy level up, bardzo mnie to cieszy. Dobra, przejdźmy do tej skrzyni. Okej, dostaliśmy aż pięćdziesiąt. Słuchajcie, w sumie mamy tyle tego, to wróćmy się do siebie. Tak szczerze mówiąc. Wróćmy sobie tutaj i odwiedźmy jeszcze tych naszych pobratymców. Co my tu możemy? Neon Bee. Boże, kupiłem coś, co, czego nie wiem, o co chodzi. Boże, co ja zrobiłem? Select up your four bytes to activate. Dobra, no będziemy mieli jakieś pszczoły. Nie wiem, o co chodzi, ale niech będzie. Pszczołę kupiłem, no ale ja nie chciałem, ja chciałem co innego, no ale mi się kliknęło. Niech będzie, mamy pszczółkę. Eee, Regen Song być może weźmiemy sobie. Ogłuszymy sobie. Zmniejszymy i bite. Pięknie, bardzo ładnie. A, pszczółka nam też będzie pomagać z tego, co widzę. Pięknie, no to dobrze, to najlepiej sobie jak najwięcej tych pszczółek wykupić. Dobra, no to co, zwiedzamy dalej. Ten nasz przepiękny las. Ojejku, tu coś wycięte wszystko jest. Oj, tu już więcej. Regen Song poproszę. Wystraszmy tutaj tych naszych przeciwników. Okej, mniejsze obrażenia tutaj nam na pewno dadzą. O właśnie. Dobra, pszczółka. A i widzicie, i udało się. I patrzcie, ile tokenów, level upy. Ta pszczoła jest w sumie dobra, tak naprawdę, więc mi się to podoba. No i zwiedzamy tutaj Choppy's Woods, moi drodzy. To się nazywa. No widzicie, no tutaj jest straszny ten. O, tu nie możemy przejść. Ciekawe czemu. Okej. Dobra, jumpscare, bite. Blooms. A i widzicie, od razu wszystko. No ale siedem tokenów już. Pięknie, no jak będzie setka, to sobie coś wykupimy. Ogólnie fajnie się gra w tę grę, tak powiem szczerze. Te bitesy strasznie pomagają. O mój Boże. Mam nadzieję, że tutaj jakieś damy radę. Dobra, obniżmy im atak. Powinno być troszkę lepiej dla nas. Okej. Dobra. Dobra, Bash Jam. Obniżamy jeszcze raz atak. Jumpscare. Tracą turę. My się leczymy. Pięknie.
Dobrze. Rainy Day. Niech będzie. Defensywa obniżona i atakujemy. Jumpscare od razu. Pięknie. Pszczółka nas tutaj. Okej, leczymy się. Proszę bardzo. Wow, ile expa. Nieźle, ile tokenów dostaliśmy. Pięknie, bardzo ładnie. O nie, nie mówcie, że tu jest nowy challenger. Dobra, lecimy, obniżamy im atak od razu. Bite. Jumpscare, przestraszyliśmy go chyba. Teraz, pięknie. E, Rainy Day. Dobra, defensywa mm, zmniejszona. E, Regen Song weźmiemy. Jumpscare od razu. Bite. Pięknie. Dobra. Toxic Balloon. Niech będzie. Będzie tutaj dostawał toksyczne obrażenia. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Dajcie nam tu coś. Ej, halo, a, bo nas switch team. Musimy przemienić drużynę. Dobra. Ale, ale tutaj jest niedobrze się dzieje. Halo, możemy coś zrobić? Bash Jam. Dobra, zmniejszamy. Jumpscare'a też dajemy. Aj, atak dam. Dobra, leczymy się od razu. Pięknie. No ale nie możemy go teraz, z tego co widzę, jakoś spowolnić. Dobra, bite, jumpscare. Troszkę go... Dobra, lecimy, lecimy. Pszczółko, pomóż nam, pszczółko. Jest! Pięknie! Łohoho! Uch, nowy member, tak? Nowy członek drużyny. Możemy go spróbować, słuchajcie, w sumie. Phantom Foxy. Zresetujmy go. I teraz tak, tu ustawiliśmy sobie Phantom B B, następnie był ten. E, potem weźmiemy właśnie tego Foxy'ego i weźmiemy sobie Chicę. I zobaczymy, aha, następna drużyna z-, będzie się składała z takich oto Don. Okej, zobaczymy. No nie wiem, tak, tak to, takie kombinacje jakoś zastosowałem. Chica to jest taki typowy healer. Ale nie mogę tu przejść, niestety. Co to jest? Jakiś misiu tu jest. Aj, zaatakowali nas. Czemu my tutaj... Dobra, Regen Song bierzemy. Dobra, jumpscare. Pięknie. Zmniejsz... A, no w sumie tu nic nie musieliśmy robić. Jest level up kolejny, są tokeny. I think I found a clue, czyli jakiś dowód, co się stało. Look behind me, there is tree that is distr-, deserted and glitched. You don't know how much, as, but I will tell you that is a safe haven, a sanctuary. Whatever has gone wrong, we have fixed it. Okay, something horrible must ha have happened on the flip side, because it... Object, okay. But I think you can use this fact to get the place to go and find sources of this... Okay. No dobra. Spring Bonnie, male, female. Okej.
No jejku, co, co to ma być? Ja się pytam. Nie wiem, czy jestem gotowy tam przejść do tego nowego świata. Shadow Freddy, I will eat your soul. <laughs> Zjem twoją duszę. Ciekawe. Aha, no dobra, tędy stąd wyszliśmy. W sumie nawet dobrze, bo chcę wrócić do naszej miejscówki. Ty, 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 ty. Dobra, uleczmy się. Toxic Bite. Wow, ej, to jest dobre. To mi się podoba. I to nawet bardzo, ten Toxic Bite. Jeszcze jak go zlewelujemy, to, co, to będzie nieźle. Dobra, będziemy mieli zaraz sto tokenów. Ej, tu idzie strasznie nabić je. Naprawdę, co, co rusz to nas atakują. E, dobra. No właśnie, co on tutaj ma, ta małpka? Co to jest? Welcome to Mondo's Endos Upgrades. Steel tokens. Aha, tu defensywę dostaję. Dobrze wiedzieć, no ale cóż, lecimy dalej. O, zaatakowali nas. A, to znowu nie będzie problemów jakichś wielkich. Okej, obrażenia nam już tu zmniejszą. Ans... Co to było tak w ogóle? Będę musiał jeszcze się domyśleć. O, level up, bardzo dobrze. O to chodzi. Ile mamy tych? dziewięćdziesiąt dwa. To jeszcze nie to, co bym chciał. Właśnie tutaj. Welcome to Didi's Fishing Hall. No właśnie, to bym chciał zrobić, moi drodzy, ale to już zrobimy w następnym odcinku. Dziękuję wam za uwagę i do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć, pozdrawiam.